Golisz się codziennie?
W czasie rajdów oczywiście tak, nawet wbrew przesądom, niektórzy uważają, że nie należy się między dniami rajdu golić, bo to przynosi pecha.
No właśnie.
Absolutnie, jak ktoś jest dobrze przygotowany, to pech mu nie grozi. Jak ktoś jest przygotowany kiepsko, to wtedy może sobie zwalać winę na jakiegokolwiek pecha. Absolutnie nie. Golę się codziennie między dniami rajdowymi z potrzeby komfortu, potrzeby świeżości, żeby mi się nie lepiło, żeby mi się nie kleił, żeby nie piekło i tak dalej. Natomiast między startami czy w przerwie zimowej, kiedy to przez 5 miesięcy nie jeździmy, jasne, oczywiście z lenistwa często się potrafię zapuścić i chodzić z potężną brodą.
Czy wolisz maszynki elektryczne, czy takie, że tak powiem, kilkurazowe są ok?
Nigdy nie używałem elektrycznych. Chyba że te takie mokre z bateryjką w środku, które przyjemnie wibrują.
Mhm. No tak, przyjemne wibracje.
Jeżeli takie masz na myśli, to
Mam takie na myśli, między innymi.
takie jak najbardziej, ale nie.
Okej.
Absolutnie na mokro.